Nasz osobisty wellbeing, czy powinien stać się naszym celem? No tak, zdecydowanie tak, dlatego że są to kompetencje, których nie uczą nas w szkole, a my ich bardzo w życiu dorosłym potrzebujemy. I potem znajdujemy się w sytuacji, kiedy stajemy naprzeciw jakimś przeciwnościom, które spotykają nas wszystkich i tych kompetencji nie mamy. Więc podnoszenie kompetencji w zakresie dbania o swój dobrostan to jest dobry kierunek dla każdego z nas. Pracodawcy w Polsce robią coraz więcej na rzecz dobrostanu pracowników. Właściwie można powiedzieć, że ta wartość, jaką jest zdrowie i dobrostan, jest bardzo wysoko dzisiaj na agendzie firm i jest też wartością społeczną, wysoko cenioną w naszym społeczeństwie. I pracodawcy dzisiaj robią wiele rzeczy na rzecz pracowników. Trudno to nawet streścić w takim krótkim zdaniem, ale są to na przykład najczęściej takie działania, które podejmują, to są organizowanie webinarów czy indywidualnych spotkań z psychologiem na przykład, po to, żeby tych pracowników uczyć, czy jakby dzielić się z nimi wiedzą. I teraz też jest czas dzisiaj w Polsce też na kolejny krok, czyli żeby nie tylko tą wiedzę pracownikom przekazywać, ale również żeby wesprzeć ich w procesie zmiany, czyli pomóc im tą wiedzę wdrożyć, żeby to się nie skończyło tylko na tym, że ja wiem, ale również przeszło na to, że ja coś z tym robię, ja to wprowadzam realnie w życie. I również takim kolejnym elementem jest budowanie kultury dobrostanu w organizacji. I to się zaczyna od liderów, od świadomości liderów, od pracy z zarządem, od pracy z liderami, ale również współtworzenie rozwiązań dopasowanych do potrzeb pracowników razem z tymi pracownikami w ramach takich procesów kokreacyjnych, procesów współtworzenia rozwiązań. Czyli jest to taka ewolucja podejścia do pracownika, który kiedyś bardziej funkcjonował w modelu takim transakcyjnym, czyli ja ci płacę i ty robisz pracę, no bo ja ci za nią płacę. A teraz musimy o tych pracowników zadbać w taki sposób bardziej holistyczny. Dobrostan kiedyś był tylko ważny, a dzisiaj jest w coraz większym stopniu i ważny, i pilny, bo ludzie mają problemy ze zdrowiem psychicznym, z tym, że są w zamknięciu, z tym, że są na małej powierzchni z bliskimi 24 godziny na dobę, z tym, jak postawić granice między swoim życiem osobistym a życiem zawodowym wtedy, kiedy tej fizycznej granicy w postaci chodzenia do biura po prostu już nie ma. To są wszystko wyzwania, które są właśnie z zakresu dobrostanu pracowników i z którymi mierzą się firmy, mierzą się pracownicy, ale też firmy coraz częściej odpowiadają na te wyzwania.